Dzień dobry. Dzisiejsze studium przypadku dotyczy obiektu światowego lidera łańcucha dostaw i skupię się dzisiaj na fakcie, że modernizacja przeprowadzona została w obcym obiekcie, którego system oświetleniowy generował zbyt wysokie koszty stałe i nie do końca odpowiadał potrzebom najemcy. Zanim opowiem, jak rozwiązaliśmy problem modernizacji oświetlenia w wynajmowanej hali, kilka słów o samej lampie, która odegrała tutaj kluczową rolę. Jest to wysokiej klasy produkt, na który udzielamy dziesięć lat gwarancji. Jest samodzielnym urządzeniem działającym niezależnie od statusu technicznego pozostałych lamp w sieci, będących częścią zdalnie sterowanego systemu, zarządzanego dedykowanym do tego oprogramowaniem. Z podstawowych danych technicznych warto wspomnieć dwa rodzaje optyki, wąsko- i szerokopasmową. Lampa występuje w trzech wersjach mocy od piętnastu do trzydziestu tysięcy lumenów. Może pracować w temperaturze od minus trzydziestu do plus pięćdziesięciu stopni. Zintegrowane czujniki ruchu i światła służą nie tylko podstawowej funkcji włącz-wyłącz, ale również rejestracji obecności. Lampa posiada wbudowany moduł rejestracji danych, które dalej następnie przekazywane są do serwera. Oto część magazynowa tego obiektu. Inwestor zastosował tutaj system oświetleniowy typu włącz-wyłącz, który szczególnie w obszarze magazynowym generuje niepotrzebnie wysokie koszty stałe. Biorąc pod uwagę, że obiekt ma dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych, to była podstawa do podjęcia decyzji o modernizacji oświetlenia. Niestety nie chciał w niej partycypować właściciel obiektu. I tutaj pojawiło się zadanie dla nas. Przede wszystkim najpierw sprawdzić, jakie oszczędności można uzyskać, a więc należało wykonać nowy projekt oświetlenia, a następnie tak całość przedsięwzięcia zorganizować, żeby nie obciążać budżetu klienta. I na końcu technicznie dobrać taki produkt, który ewentualnie sprawdzi się w każdym innym obiekcie.
O ile patrząc na pierwsze zdjęcie można by się zastanawiać, biorąc pod uwagę ilość powieszonych przez nas lamp w porównaniu do tych lamp, które były standardowo zainstalowane przez inwestora, czy ma to sens? O tyle na tym zdjęciu proszę zwrócić uwagę, na tym pierwszym planie widzimy powiedzmy sześć naszych lamp w porównaniu do, jak sądzę, kilkudziesięciu lamp fluorescencyjnych ze świetlówkami typu T pięć. Do sensu ekonomicznego jeszcze za chwilę wrócę, ale przejdźmy do poruszonego na początku problemu, czyli jak my to technicznie rozwiązaliśmy. Bo przecież obcy obiekt nie można zniszczyć istniejącej instalacji oświetleniowej i po okresie najmu trzeba obiekt oddać w stanie nienaruszonym. Oczywiście wzięliśmy te warunki pod uwagę i najzwyczajniej w świecie rozpięliśmy istniejącą instalację oświetleniową i wpięliśmy się z naszymi lampami w miejsca wynikające z projektu oświetleniowego. Po okresie najmu instalacja zostanie przywrócona do stanu pierwotnego, a nasze lampy klient zabierze do nowego obiektu. I w tym miejscu można by wrócić do slajdu opisującego naszą lampę. Taka operacja ma sens jedynie wtedy, kiedy konstrukcja lampy gwarantuje jej wykorzystanie również w innych warunkach. I tak jest właśnie w tym przypadku. Duża, ale jednak regulowana moc, możliwość ukierunkowania strumienia światła, sensory, bezprzewodowa komunikacja z oprogramowaniem zarządzającym światłem. To są techniczne warunki, które w takim przypadku należy spełnić. No i przechodzimy do krótkiego podsumowania ekonomicznego tej modernizacji. Tak, tak, to nie jest błąd w druku. Jak widać, klient nie zaangażował złamanego centa w tą modernizację, chociaż inwestycja nie należy do najmniejszych. A na dodatek zyskał przyzwoite roczne oszczędności, czyli zmniejszenie kosztów stałych utrzymania obiektu. Dzisiaj skupiłem się na sprawach technicznych, natomiast chciałem też zaznaczyć, że finansowo miało też to ręce i nogi. Natomiast szczegółowe analizy ekonomiczne będę przedstawiał w kolejnych prezentacjach.
I na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli brakuje Tobie jednak jakichś informacji, masz niedosyt, proszę bardzo o kontakt telefoniczny bądź mailowy. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.